Samica trzcinniczka wysiaduje cztery jaja. Wykluwa się pisklę, lecz nie jest to młody trzcinniczek. Niedawno kukułka podrzuciła tu swoje jajo. Nic nie podejrzewająca samica trzcinniczka karmi troskliwie to pisklę. Niedługo mała kukułka zaczyna wyrzucać z gniazda pozostałe jaja trzcinniczków. Musi, bo ptaki nie będą w stanie wykarmić wszystkich czterech piskląt. Pierwsze próby są nieudane, bo to poważny wysiłek. Determinacja w pozbyciu się konkurencji dodaje sił i budzi podziw. W końcu udaje się całkowicie. Kukułka jest wiecznie głodna i trzcinniczki są zmuszone stale ją karmić. Ciągłe dokarmianie powoduje wzrost do rozmiarów dorosłego ptaka w dwa tygodnie. Już jest większa od gniazda.
Pomimo tego ptaki nadal traktują ją jak własne piskle i karmią. Pod koniec wakacji młoda kukułka rozpocznie samotną podróż do Afryki. Na wiosnę powróci i na pewno uszczęśliwi następną parę trzcinniczków kolejnym jajkiem. Czytała znajoma Krystyny Czubównej. Dziękuję Państwu za uwagę i naciśnięcie wszystkiego, co się da tutaj nacisnąć.